Cześć Stefan zdrapka, dzisiaj będziemy mieć właśnie zdrapeczki za 10 zł i no po tych, no chyba minął już 2 tygodnie czy tydzień, już nie pamiętam, bo tak dawno nie nagrywałem, no to zaczynamy sobie właśnie nagrywanko. Mamy tak, 2 razy Multiforsa, 4 razy szybkie 10, 2 razy taki lotek, o i 2 razy drzewko szczęścia świąteczne. To może sobie najpierw zacznijmy od loteczków. Już właśnie tła tego nie mam. Mówiłem już na tamtym odcineczku, dzisiaj będę takim właśnie drapakiem zdrapywać. No to mamy psa, dromada, rybkę i żyrafę, czyli tutaj nie ma wygranej, no nie dziwię się, bo wielka suma. A tutaj też właśnie nie ma wygranej. Ok, no to idziemy do następnej zdrapki i to będzie właśnie Multiforsa. Tu będzie razy 1 i tu będzie razy 1. To patrzymy, 24, 2 złote, 5000, 12, 12 i 200 zł. Czyli tutaj nie ma niestety. Teraz tutaj. Tak sobie szybko zdrapię. No już widać po kontrolnych, że nie ma tutaj właśnie wygranej. Okej, spoko. Może sobie teraz zmienię drapaczek na jakiś inny. Nie wiem, czy mogę teraz jeszcze zdrapywać. O! Sobie właśnie wezmę teraz taki nożyk. No bardzo fajny ten będzie nożyk. Okej, to patrzymy. Ale się nim fajnie teraz zdrapuje. No tutaj na razie drzewka nie ma. My mamy wiewiórkę, ptaka, motyla i pszczółkę. Tutaj mamy, co to jest? Biedronka, pszczółka. O, mamy drzewko za złotówkę i mamy liść. Czyli tutaj mamy złotóweczkę. No spoko, takie zdrapki to ja lubię. Ok, no to patrzymy dalej. 10 zł, 100 zł, złotówka, 10 tysięcy, 2 złote i 10 tysięcy. Dalej. Złotówka, 20 zł, złotówka, 20 zł. No to tu mamy złotóweczkę z tej karty. I ostatnie właśnie zdrapeczki. Co tu się nam właśnie trafi?
Mamy tutaj 20, stówka, stówka. Dalej mamy właśnie złotówkę, dyszka i 10 tysięcy. Ok. No dalej dwudziestka, złotówka, stówka, 10 tysięcy, 20 i 10 zł. Ok. Podsumowanie odcinka: wydane 10 zł, a wygrane 2 zł. No. I to są właśnie takie zdrapeczki. No nie wiem właśnie, co powiedzieć, kiedy coś fajnego wygram. Teraz nie wiem ile. Parę dni też właśnie teraz nie będzie zdrapeczek. Okej, no to dajcie lajka w górę, subskrypcję, to papatki.